Witam wszystkich. Dzisiaj piątek, dzień martwego ciągu. Dzisiaj będzie 190 i 109 na jedynkę i 195 na dwójkę. I to będzie ostatni martwy ciąg na peakingu. Nagram pierwszą rozgrzewkową i te dwie serie robocze. Dobra, na gryfie 180 kg. Zrobimy to na dwójkę. Lekko, żeby się rozgrzać. Nachwytem. Dobra, bez pasków. I teraz pierwsza seria robocza będzie 190 kg. Pierwsza seria robocza 190 kg na jedynkę. Powinno pójść lekko, bez żadnych problemów. Nachwytem, łapanem. Dobra. Teraz będzie 195 na 2. Seria numer 3, 195 kg na 2. W sumie to seria druga, bo ta pierwsza to była rozgrzewkowa, więc seria druga. Ostatnia dzisiejszego dnia. Na dwa powtórzenia. No, oczywiście nachwytem przerobimy. Złapiemy ich mocno. Lekko z zapasem. Czy jeszcze wykonam parę ugięć na dwugłowę na maszynie, parę wyciśnięć na OHP i to będzie wszystko. Może nagram jeszcze wyciskanie na barki. Dobra, widzimy się na wyciskaniu. Drugie ćwiczenie po martwym ciągu. Wyciskanie na barki zza pleców chwytem rwaniowym, palce wskazujące na znacznikach. 5 serii po 5 powtórzeń. Teraz leci ostatnia, piąta seria i tylko to nagram.
50 kg. Trzecie ćwiczenie. Good morning ze sztangą 60 kg. 4 serie po 8. Nie ma być ciężko, ma być z zapasem RPE gdzieś w granicach 7, czyli z zapasem na 3-4 powtórzenia i jedziemy.
Amazing people.
Tak. I koniec na dzisiaj treningu. Do następnego razu. Na razie, cześć. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Tak jak zawsze. Trzymajcie się, na razie.